Po takie coś przyjechaliśmy. Właśnie po takie ryby się jeździ. Piękne. Siedzi coś. Co to jest? Nie. Okoń. Ale piękny. Siedzi. O, to już trochę fajniejsze. Na kanale Matt Pro Fishing. Jak na razie udało się złapać jednego fajniejszego okonia. Niestety hol się nie nagrał, ale samo wypuszczenie ryby udało mi się nagrać. Eee, udało się jeszcze złapać jednego małego okonia i miałem branie troszkę większego, takiego dwudziestaczka. Niestety nie udało się go zaciąć. Jak na razie to, to co się tu dzieje na wodzie, to jest coś pięknego. Wszędzie oczka, widać pełno ryb. Niestety okonie nie, nie biorą, albo nie wiem, nie mogę trafić z przynętą, no ale zobaczymy, co pokaże ciąg dalszy dnia, bo jeszcze mamy, dopiero jesteśmy godzinkę na rybkach, więc zobaczymy, co dalej będzie. No to do zobaczenia. Miejmy nadzieję, że coś uda się jeszcze złapać. Siedzi coś. O, okonek. Ale mały. Mały, ale jest. I do wody. Hop. Poszedł. Zobaczcie, co się udało złapać. Niestety kamera <clears throat> odmówiła posłuszeństwa, ale właśnie takich okoni tu szukamy. Taki o, pasiaczek. Stop. Patrzcie, jaki piękny okoń. Po takie coś przyjechaliśmy. Właśnie po takie ryby się jeździ. Piękny. Siedzi coś. Siedzi. Mały okonek. Ale jest coś. To do wody, hop. Siedzi drugi. Siedzi kolejny, też mały. Hop, taki gilek.
Siedzi coś. Co to jest? Nie. Okoń. Ale piękny. Piękny okoń. Ale piękny. Jest piękny okoń. Mamy go. Nawet ładny. Ale mnie zaskoczył. Zobaczcie, jakie ładne. Piękna rybka. Wchodzi w trasę. Wraca do wody. Piękny. Siedzi coś. Wzdręga. Wzdręga. Wzdręga siedzi. Taka wzdręga. Hop, do wody. O, siedzi. Co to? Co tu siedzi? Leszczyk znowu. Znowu leszczyk. O, taki. Pyk. Było branie, jest coś. O, okoń mały. Mały okoń. A ja chcę wzdręgi. O, i odpiął się. I odpiął się. Siedzi coś. Okoń, ale mały. Mały okoń. Czekaj. Glucik. Kolejny. Ale też mały.
Siedzi. No. No taki. Niezbyt duży, ale też nie z tych takich mega. Znaczy no, nie no, jak teraz patrzę, to malutki jednak. Hop, do wody. Siedzi kolejny. Chyba jeden rocznik. Angilek. Hop do wody. Siedzi kolejny. Kolejny. Też mały. Też mały. Jo. Ale ładne są. Tego im nie zarzu- nie mogę. Siedzi. Wzdręga. Ale malutka. Mega malutka. Hop. Do wody. Siedzi. No, troszkę lepsza. Troszkę lepsza. Na takie... O, taka. O, poszło. Na takie coś, zobaczcie. Pół przynęty. Kolejna, szkoda, że takie maluszki. No, się rzuciło. Siedzi. O, ta już trochę fajniejsza. Troszkę fajniejsza, chociaż wszystko jeden rocznik. Taka. Pyk. Siedzi. Trochę fajniejsze. Te wzdręgi teraz. Taka. Siedzi. O, chyba największa. Chyba największa. O, największa dzisiaj. Największa. Taka wzdręga. Ładna. Hop. Do wody.